Mamy kolejną tyczkę. Blisko pól akurat, niziutko z kładami jeżdżą po lesie. Szaleją, zwierzynę płoszą. Ale nic nie zrobisz. Co my tu mamy? Cofnij, siad, siad. A co tu się stało? Widzicie? Farba, czyli krew. Stary byczek. Dość stary. Właśnie widziałem, tu były tylko jedne odchody starego byka. No taka tyczka. Cały dzień w lesie, no ale się udało. Ładny gnacik. Ciekawe, czy się uda znaleźć drugiego. Jak się uda, to będzie super. Idziemy szukać.